Teraz ja chcę być pierwsza. Wow, jakie apetyczne skrzydełka. Mają po prostu boski aromat. Smakują również rewelacyjnie. Z jakim apetytem ona to je. A ja mam czekoladowe skrzydełka. O tak. Lili jak zwykle. No i dobra. Jakie to pyszne. Hej, Wita, uważaj, gdzie rzucasz. Auć! To naprawdę boli. Nadszedł czas na wielką bitwę. No to trzymaj się, bo atakuję. Chcesz się bić? A masz! Oberwiesz! Auć, to boli! Masz za swoje, nie poddam się tak łatwo. Dostaniesz nauczkę. Właśnie tak. Nie wygrasz ze mną. Nie wywiniesz mi się, Lili, poddaj się. O, twój kurczak też jest pyszny. Właśnie, ja mam jadalny kubełek. O tak, to jest takie dobre. Ale fajnie. Zgadzam